Otworzymy dwie przesyłeczki z Temu. A, to jest przyrząd do masażu. Bo ostatnio kupiłem same końcówki przez pomyłkę. I to jest taki przyrządzik do masażu. Ale ciężkie to jest. Myślę, że to jest lżejsze. To się ładuje. Oj, oj, kuleczka. O, to jest coś takiego. Gdzie to się wciska to? Tu. To nie działa. Kulka masująca USB. Może końcówki takie. Jeszcze. Są jeszcze takie masażery. Takie, nie wiem dlaczego to jest. Sobie te końcówki kupiłem, natomiast tego to jest kabel do ładowania. O. Mocniej nacisnę, to jest, delikatnie naciskam, to jest taki masaż łagodny, a jak nacisnę mocniej, jest intensywny. Masaż szyi, masaż pleców. A tu jest intensywność. Tu się włącza intensywność masażu. Dobra. Dobra. Spróbuję go podładować, tego przyrząda. A to pokazuję. W połowie jest naładowane. Dobra. To nie wiem, do czego to ma służyć. I końcówki kupiłem, natomiast nie kupiłem samego urządzenia. Jak się okazało.
Zapakowane tak trochę niechlujnie było. Jakby to było ospakowywane już. Też mogło być w wyniku transportu też uszkodzone. Ale urządzenie jest całe. Dobra. Pistolet do masażu dokładnie. Masaż gun. Teraz druga przesyłka. Tutaj będzie. O, tutaj będzie. A, to jest taka lampka. O, to malutkie to jest. Się na pelikanie uruchomili. O. To jest lampa solarna. To w ogóle. To jest lampa, to jest bateria słoneczna. Ona się ma ładować. Jeszcze jakiś uchwyt do tego jest. Malusieńkie to jest. O, tak to się wkładało. To się nie odchyla czasami? To chyba odchyla się. Miało się odchylać. Zobaczymy. A, bo to ten sposób. A, w ten sposób się ładuje. Dobra. A, i tak, i wtedy o. Można sobie nachylać. Chodzi o to, że domek ma od strony północnej. Czy tak. Tu będzie świecić słońce, tu będzie świecić. To jest przestrzeń do świecenia. Tylko patrzę, że ona chyba jest nie... A, patrz. Jest. A, już wiem, o co chodzi. Bo tu jest oświetlone przez słońce, nie świeci, a można różne stopnie tutaj. Tak. To powinno na czujnik ruchu działać. A to jeszcze to jest pilot do tego dołączony. Można to sterować z pilota. A, to jest chyba izolator. Dobra, teraz. Można sobie włączyć, wyłączyć. Teraz tryby. SOS włączę, to co? SOS.
Nie działa to. To jest czujnik, odbiornik podczerwieni. To jest czujnik ruchu, to jest przełącznik. To jest ten manualny przełącznik jeszcze. To nie w ogóle działać. To tak wygląda taka lampka. Mała, ale mocna, można powiedzieć. Wiem, dlaczego nie świeci, bo na nią pada światło słoneczne, ale daje intensywne światło. Dobra. To się zainstaluje na działce. Włożę z powrotem. Coś tu jeszcze przyszło, czy nie? A, to coś jeszcze jest. A, to już wiem, co to jest. To jest spirala do przetykania rur mocowana na... Boże. Zapakowane. To jest spirala do przetykania rur. Tylko to jest ładnie zapakowane, tak solidnie. O, nieduża, do kibla wystarczy. Się mocuje wkrętarkę i się ją pokręca właśnie. Tak. Spirala taka, dobra. Starczy. Pokażę, jak się tu pracuje.